Witam Was serdecznie w filmiku z cyklu Znikamy Aktywnie. Dzisiaj pokażemy Wam ćwiczenie, jakim jest pompka. Michał, powiedz mi, jakie mięśnie ona angażuje?
Pompka angażuje przede wszystkim mięśnie trójgłowe ramion, czyli ten mięsień, który mamy z tyłu ramienia, mięśnie klatki piersiowej i prostownik grzbietu. Jak wiecie, mamy bardzo różne formy pompek, pompki damskie i pompki męskie, te trudniejsze to oczywiście męskie. W zależności od rozstawienia dłoni bardziej zaangażujemy bądź ramiona, bądź klatkę piersiową. Dzisiaj pokażemy zarówno pompkę damską, jak i pompkę męską. Wybór należy do Was w zależności od tego, czy jesteście w stanie wykonać tą trudniejszą czy łatwiejszą wersję.
To co, bierzemy matę i do roboty.
To, co zaprezentowała Agnieszka, to ta trudniejsza forma pompki, pompka męska, tak zwana klasyczna. Tutaj głównie będziemy obciążać, tak jak wspominałem wcześniej, mięsień trójgłowy ramienia, prostownik grzbietu, bo musimy wytrzymać w tej sylwetce, więc musimy również bardzo mocno napiąć mięśnie brzucha. Głowa powinna być przedłużeniem naszego ciała. Podpór, mamy cztery tak naprawdę punkty podporu, czyli palce stóp i obie dłonie. W zależności od tego, jak szeroko rozstawimy ręce, zaangażujemy mocniej klatkę piersiową bądź trójgłowy ramienia. Agnieszka zaprezentuje teraz troszeczkę łatwiejszą formę pompki, pompkę damską. Tutaj mamy cztery punkty podparcia, oba kolana i dwie dłonie. Ciało od kolan do barków jest w jednej linii, głowa znowu jest przedłużeniem naszego ciała. Agnieszka, poproszę Cię o zrobienie dwóch pompek. Tak jak widzicie, opuszczamy się bardzo nisko, klatka piersiowa powinna dotknąć ziemi. I tak powinna wyglądać prawidłowa damska pompka.